Siema, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim jednak przejdziemy do testów oraz recenzji, chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje zostawione na moim kanale. Dzięki wielkie. A osoby, które jeszcze nie subskrybują, zapraszam, aby tam na dole kliknęły ten czerwony przycisk, ponieważ im więcej subskrypcji, szybciej kanał się rozwija i więcej filmów może powstawać. Dobra, ale dosyć gadania, przejdźmy do sedna, czyli do naszego sprzętu. Dzisiaj przygotowałem dla Was coś, co w ostatnim czasie zyskało bardzo na popularności, a mianowicie selfie sticky, czyli tak zwane kijki do robienia sobie samemu zdjęć. Ja mam tutaj taki, o Jezu, zwykły, mogę powiedzieć nawet trochę taki badziewiasty selfie stick. Zobaczcie, tak one wyglądały na samym początku, czyli zwykła rurka, teoretycznie teleskopowa, uchwyt, spust migawki, mocowanie smartfona, no i tutaj przewód do podłączenia właśnie naszego smartfona. Tak one wyglądały. No jest to troszeczkę badziewiaste, jak już mówiłem, zobaczcie, ani tego zbyt dobrze rozłożyć, ani złożyć. Na szczęście tym się nie będziemy zajmować. Ja mam tutaj przygotowane selfie sticki prawdziwe, czyli producentów Huawei'a oraz Spigena. Są to firmy, które zajmują się robieniem tego typu sprzętu i tutaj mamy cztery różne modele, które sobie porównamy i zobaczymy, jak one się sprawują w domowych warunkach oraz na zewnątrz. No i oczywiście, czy warto inwestować w tego typu rzeczy. Sprzęt na testy otrzymałem od firmy mobile4U, serdecznie Wam za to dziękuję. Dobra, ale dosyć zbędnego gadania, przejdźmy do szybkiego unboxingu i zobaczmy, jak te selfie sticki sprawują się w praktyce. No i jedziemy z naszym unboxingiem. Pierwsze, co bierzemy do ręki, mamy tutaj Huawei Selfie Stick with LED Beauty Light, czyli selfie stick z wbudowaną latareczką, dzięki której podświetlimy sobie tutaj nasze zdjęcia w niedogodnych warunkach oświetleniowych. Tadam, tak to się prezentuje. Dobra, zajrzyjmy sobie na szybko do środka, zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest sam selfie stick, zobaczcie. Wysypały się oczywiście instrukcje, czyli no jakiś tutaj user guide, tak, o, karta gwarancyjna. No my tego czytać nie będziemy, bo chcemy obejrzeć nasz sprzęt. I co my tu mamy? Zobaczmy, tak on się prezentuje. Tak wygląda nasz selfie stick. Tutaj mamy z tyłu logo Huawei, z przodu natomiast dwa przyciski, latareczka do włączenia oświetlenia i tutaj aparacik do zrobienia zdjęcia. Oczywiście zestaw diod i zobaczcie sobie, tak to wygląda, że jak naciśniemy, o, musimy chwilę przytrzymać, sorry, czekajcie, o, raz, one się podświetlają, drugi raz mocniej, trzeci raz jeszcze mocniej i tak teraz spada w dół, tak? Czyli raz, dwa, trzy, czyli trzy rodzaje natężenia światła. Chwilę trzeba przytrzymać, aby to wyłączyć. No wygląda on naprawdę bardzo fajnie, jest taki dosyć kompaktowy, ciężkawy, co sprawia też wrażenie sprzętu premium.
No oczywiście tutaj selfie stick ma kilka takich fajnych opcji, za chwilę Wam o nim opowiem. Zobaczcie, jeżeli chcemy go rozsunąć, tak, czyli rozwinąć, wystarczy zrobić taki ruch, ciągniemy za tą głowicę. Zobaczcie, selfie stick bez najmniejszego oporu się wysuwa. Ja Wam podam wszystkie wymiary, wszystkie parametry, nie bójcie się, za chwilę wszystko Wam będę w międzyczasie tutaj opowiadał. Tak on się prezentuje na samym początku, no ale tak, gdzie zamocować tutaj smartfona, prawda? Bo gdzieś tutaj powinno być mocowanie na smartfon. Oczywiście, że jest. Tutaj wystarczy tą główkę wysunąć i możemy sobie zamontować naszego smartfona. Tutaj wystarczy rozsunąć i mamy rozstaw na telefon. Dobra, to sobie złożymy, czyli pierwszy selfie stick, dajemy go na razie na bok, zobaczymy sobie kolejny. Tutaj mi podleciał Huawei Tripod Selfie Stick Wireless Version, czyli wersja bezprzewodowa. Oczywiście ten ma wbudowany też Bluetooth, czyli łączymy się Bluetoothem, tak? Żadnych kabelków tutaj nie ma, ten tak samo, ale ten ma Wireless Remote, czyli bezprzewodowy pilot. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, ja go oczywiście rozpakuję, kartony tak jak zwykle. Ten dodatkowo jest, zobaczcie, w folii. O, tak on się prezentuje. No wygląda naprawdę bardzo fajnie, zgrabny taki. Tutaj możemy sobie, o, tutaj mamy mocowanie na nasz smartfon. O, dodatkowo to się obraca, zobaczcie, o, w ten sposób. Bardzo fajnie. No i co? To jest wersja tripod, czyli wersja z naszym takim stojakiem. Zobaczcie, w ten sposób rozstawiamy ten stojaczek, tylko musimy go trochę do góry wysunąć. O. I tadam, w ten sposób możemy sobie posadzić smartfona. Zobaczcie, tak. O, tak to wygląda. Naprawdę fajna rzecz. Ale co jest największym bajerem w tym selfie sticku? No właśnie pilot, który jest odczepiany na magnes. Zobaczcie, on jest na magnesik, więc nie ma żadnego problemu, że coś nam się wyrobi. Po prostu odczepiamy sobie pilota, parujemy pilota z naszym smartfonem i z każdego miejsca możemy sobie pstrykać zdjęcie. Dodatkowo, co mi się podoba w tym selfie sticku, to opcja taka, że mamy coś takiego jak pivot, tak, czyli możemy sobie w pionie i w poziomie naszego smartfona obracać. Zobaczcie, niewiele selfie sticków to potrafi. Albo stawiamy sobie w ten sposób smartfona, albo w ten sposób i robimy sobie zdjęcie, tak? Czyli możemy zrobić poziome i pionowe, bardzo fajna opcja. No jak już mówiłem, ten tripod tutaj, który jest jednocześnie uchwytem, składa się też bardzo fajnie. Tutaj jest taka guma, czyli to jest gumowane. No i w ten sposób po prostu, żeby go zablokować, to tutaj, a nie, tu nie ma żadnej blokady, wystarczy po prostu sobie odchylić.
Chodzi to naprawdę bardzo fajnie, zobaczcie, tak to się prezentuje. Dobra, pilota odkładamy, idźmy dalej, bo mamy cztery urządzenia. Kolejny Spigen Wireless Selfie Stick S530W. Aluminiowy też, tak? Tak on się prezentuje i ten selfie stick też jest selfie stickiem bezprzewodowym. Zobaczcie, kiedyś takie badziewiaste rzeczy robili, a teraz mamy tutaj wszystko bezprzewodowo, czyli zbędnego okablowania nie podłączamy. Oczywiście mam też wersję przewodową, żeby Wam pokazać tutaj porównanie, ponieważ oprócz tego, że jest przewodowe, bezprzewodowe, no to wiadomo, każdy różni się ceną, ale o tym też za chwilę. No i co? Tutaj mamy gumowaną rączkę, tutaj mamy przycisk do robienia zdjęć i teraz zobaczcie, tutaj jest port USB, mikro USB do ładowania. Aha, tutaj ładujemy, nie ładujemy, tylko wymieniamy sobie bateryjkę. O, w ten sposób, nawet wyleciała. Dobra, to za chwilę. A tutaj w tym Huawei'u mamy sobie coś takiego, że zobaczcie, wystarczy go tutaj tak odchylić. Podłączamy sobie mikro USB i ładujemy naszego selfie sticka. Ten mi się kojarzy z Men in Black, tam jak mieli to urządzenie do wymazywania pamięci, tak to troszeczkę wygląda. Dobra, no i dalej co mamy tego Spigena, co jeszcze mogę o nim powiedzieć? No oczywiście się wysuwa, musi, tak, to jest selfie stick. Teraz tak, tutaj mocujemy telefon tylko i wyłącznie w poziomie, niestety w pionie go nie zamontujemy, bo ta głowica się nie rusza. I po zamontowaniu smartfona ustawiamy sobie pozycję, w jakiej chcemy go mieć i dokręcamy. I wtedy to jest sztywne i nam tutaj nic nie wyleci. Tak to wygląda. No i co? Ostatni, czwarty firmy Huawei Selfie Stick. Tutaj jaki model, to ja Wam wszystko pokażę, tam na dole się wyświetli dokładnie, jak to wygląda. No i co my tu mamy? Czekajcie, ja go otworzę. Dobra, wyjdź, dobra, jest. I tutaj mamy selfie sticka Huawei'a, bardzo ładnie wygląda, bardzo fajny wygląd, naprawdę zobaczcie, prezentuje się kozacko. Logo Huawei od góry, tutaj przycisków żadnych nie ma, mamy go z tej strony po otwarciu, oczywiście do zrobienia zdjęć. No i teraz tak, tutaj tak samo jak w poprzednim modelu, czyli w Spigenie, regulujemy sobie położenie naszego smartfona. Jak ustawimy dogodną pozycję, zakręcamy i blokujemy sobie telefon. Tylko ten selfie stick jest przewodowy, czyli podłączamy sobie kabelkiem do naszego smartfona w gniazdo tutaj słuchawkowe. No minus tego jest taki, że po prostu mikrofon nam nie będzie działał. Tak, czyli jeżeli byśmy chcieli nagrywać jakieś filmy, coś sobie, film z wakacji zrobić, to tym już niestety nagramy, ale bez dźwięku. Natomiast reszta selfie sticków jak najbardziej nagrywa z dźwiękiem, ponieważ łączą się po protokole Bluetooth. No i oczywiście co? Selfie stick wysuwany, chodzi to naprawdę wszystko bardzo fajnie.
I tak one się prezentują. Dobra, szybki unboxing wykonany. No wypadałoby posadzić smartfona, zobaczyć, jak one się prezentują w terenie, czy jak robią zdjęcia. Ten najbardziej mnie ciekawi, jak zrobi zdjęcia właśnie w absolutnej ciemności. Także za chwilę zgasną światła, ja porobię kilka fotek i Wam to pokażę. No to co? Przejdźmy sobie do kolejnej części filmu. Aha, jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, bo się pospieszyłem z tym wyrzucaniem pudełek. Spigen jako jedyny dodaje właśnie przewód micro USB do swojego urządzenia do ładowania tego właśnie kijka. Bardzo fajna rzecz. Także dobra, idziemy dalej. No i mam wszystkie cztery selfie kijki ze sobą, no i sprawdzimy po prostu w plenerze na dworze, jak to wygląda. Posadzimy telefon na każdym z nich i porobimy kilka zdjęć. To zapraszam. Dobra, więc na pierwszy ogień idzie nasz selfie stick z pilotem, czyli ten nasz tripodzik. No i zainsertujemy telefon. Zobaczcie, bezproblemowo, tak? Możemy go sobie w ten sposób trzymać, jak już mówiłem wcześniej, albo obrócić w pozycji poziomej. Co, uruchamiamy naszego pilota. Powinien się automatycznie połączyć. Wystarczy włączyć aparat. No i już działa. Czyli możemy sobie nagrywać. Zaraz zrobię kilka ujęć. Taki krótki filmik z telefonu i sobie porównamy, jak to tutaj wygląda. No stabilizuje obraz moja ręka w sumie, natomiast sam selfie kijek wygląda w ten sposób. Dobra, to sprawdzimy na kolejnych. Huawei z lampką, wystarczy górę wyciągnąć i też bardzo prosto montuje się na nim telefon. W ten sposób i możemy przystąpić już do nagrywania. Myślę, że nie będę każdego uruchamiał, po prostu każdy zrobi tak samo zdjęcia, czy film nagra, ponieważ nagrywa się to moim telefonem, natomiast wszystkie działają bezproblemowo. Zobaczcie, tak to wygląda. Ja po prostu wsadzę telefon na każdego z nich po kolei. No i mamy Spigena, żeby tutaj na niego zamontować, wystarczy odchylić nasz uchwyt. W ten sposób montujemy naszego smartfona i teraz, żeby wystabilizować to ramię, wystarczy po prostu tutaj poluzować, możemy sobie ustawić i dokręcamy. I w ten sposób mamy stabilnie ustawiony nasz smartfon. No i oczywiście jak w poprzednich modelach wysuwają się w ten sposób. Różnią się one po prostu długościami uchwytów i długościami tutaj teleskopów, ale o tym za chwilę. Czwarty, ostatni to nasz Huawei, w sumie najmniejszy, czy najmniejszy, no najmniejszy w sumie z nich. Tak samo regulacja, czyli odkręcamy. Tutaj musimy pamiętać, aby ten kabel wyciągnąć, żeby można nim było zrobić zdjęcie czy nagrać film. To samo co w poprzedniku, dokręcamy po ustawieniu odpowiedniego kąta, podłączamy do gniazda jack, no i możemy już używać naszego urządzenia. Także tak one się prezentują. A teraz przejdźmy do suchych faktów, czyli wymiary każdego z nich.
No jeżeli chodzi o wymiary, to nasz Huawei wersja przewodowa ma długości całkowitej 76,5 cm, to jest od samego końca do początku rączki. Sam natomiast uchwyt ma centymetrów 15, a teleskop ma ich 50. Jeżeli chodzi o rozstaw telefonu, jaki możemy tutaj zamontować, to jest od 5,5 do 8 cm. Natomiast jeżeli chodzi o Spigena, jego długość całkowita to 76 cm, natomiast uchwyt ma ich 16, kij również jak Huawei ma centymetrów 50. No i taki sam rozstaw mamy, jeżeli chodzi o mocowanie, od 5,5 do 8 cm. Idąc dalej, nasz tripod Huawei'owy ma centymetrów 73 długości całkowitej, sam uchwyt 14 cm i kij 44. Jeżeli chodzi o mocowanie smartfona, również jak w poprzednich modelach jest to od 5,5 do 8 cm. No i ostatni dzisiaj omawiany selfie stick, czyli Huawei z naszą lampką. Długość całkowita to 72,5 cm, co sprawia, że jest on najkrótszym z dzisiaj omawianych selfie sticków. Natomiast teleskop ma centymetrów 47, a uchwyt 13. Jeżeli chodzi o mocowanie smartfona, tak samo jak u poprzedników, jest to 5,5 do 8 cm. Także testy naszych selfie sticków zostały zakończone. No, sprawują się one bardzo fajnie, fajnie to chodzi, natomiast jeżeli chodzi o ocenę, zostawiam to Wam. Piszcie w komentarzach, co Wam się w nich podoba, co Wam się nie podoba, a my widzimy się już w podsumowaniu. Na sam koniec chciałem Wam jeszcze pokazać zdjęcia wykonane selfie stickiem Huawei'a z podświetleniem. W tym momencie mamy podświetlenie na jedynkę ustawione. Zobaczcie, można już tutaj coś dostrzec. Teraz na dwójkę, stało się to bardziej wyraziste. Natomiast jeżeli użyjemy trzeciego stopnia, jest to zbyt blade, musiałbym po prostu kijka trzymać dalej od twarzy. No i filmik pomału dobiega oczywiście końca. Testy widzieliście. Kilka słów na sam koniec odnośnie tych kijków. Generalnie tak, zdjęcia jakie robią, powiem Wam, że no, zdjęcia to są tak naprawdę zdjęcia z naszego aparatu. On nam tylko pomaga uchwycić dobry kadr, natomiast tutaj bardzo fajna opcja w tym Huawei'u z tym podświetleniem. Jeżeli chcemy sobie te selfie robić naprawdę w niekorzystnych warunkach oświetleniowych, super sprawa, rewelacja, to mi się bardzo podobało. Podświetlenia trzystopniowe, także naprawdę te zdjęcia bardzo fajnie wychodzą. Co dalej? No tutaj jeżeli chodzi o selfie sticki, to no najgorzej moim zdaniem osobiście wypada ten, czyli tutaj model najtańszy. On kosztuje tam w granicach 50 zł, dlatego że jest przewodowy. No i niestety, jak jest przewodowy, to tutaj jakbym chciał nagrać jakiś film, nie mogę tego zrobić, ponieważ nie ma dźwięku. Dalej, jeżeli chodzi o mojego faworyta, to zdecydowanie wygrywa ten model. On kosztuje w granicach 119 zł. Aha, ten kosztuje 129, 130 zł, a ten Spigena kosztuje stówkę. Także tak się plasują cenowo.
No i jak mówiłem, moim największym faworytem to oczywiście ten model, dlatego że ma tripoda, gdzie możemy sobie posadzić ten telefon i wziąć sobie tego pilota i odejść tam na jakąś odległość, zrobić sobie to zdjęcie. Bardzo fajnie. Dodatkowo to urządzenie może służyć nie tylko jako selfie stick, jako selfie stick, Jezu. Może nam służyć jako statyw właśnie do nagrywania filmów. Ja mogę go używać nawet tutaj u siebie, tak, do robienia jakichś tam ujęć właśnie statycznych, czy nawet ruchomych ujęć, tak, postawić go sobie gdzieś właśnie jako mały statyw, skierować na przykład smartfona i smartfonem robić różne ujęcia, wtedy mam ujęcia z dwóch kamer. Bardzo fajnie. Także zdecydowanie na plus, tutaj tym bardziej, że możemy sterować tak, w piwocie, obrócić sobie ten telefon, posadzić go w pionie, bądź trzymać go poziomo. No i tak się prezentują nasze selfie sticki. Bardzo fajna rzecz moim zdaniem. Warto w coś takiego zainwestować, jeżeli byśmy chcieli udać się gdzieś na wakacje, zrobić naprawdę bardzo fajne zdjęcia. To najlepszą opcją oczywiście z selfie sticku dla mnie, tak jak mówiłem, jest ten, natomiast Wam szczerze mógłbym polecić coś takiego, czyli ten ze średniej półki model Spigena. Dlatego jeżeli nie chcielibyście oczywiście wywalać dużo kasy, coś takiego, jeżeli mielibyście dołożyć 20 zł, to zachęcam do kupna tego selfie sticka. Tym bardziej, że możemy, tak jak mówiłem, sobie ustawić fajny kadr, odejść i z odległości zrobić zdjęcie. Tutaj niestety w tych modelach tylko, że tak powiem, z ręki, tak, czyli trzymając tego kijka bezpośrednio w ręce. Co jeszcze? No oczywiście ważne, na pewno będziecie zadawać pytania, bateria, co z baterią, jak długo trzyma taka bateria? No powiem Wam, że bardzo długo. No niestety żadnego z nich nie udało mi się rozładować. No też nie robiłem tutaj 24 na dobę tych zdjęć, tak? Nie łaziłem po kilka godzin z kijkiem robiąc nim zdjęcia. On się łączy tylko po Bluetoothie i tak naprawdę wyzwala tylko migawkę, więc tutaj zużycie energii jest naprawdę niewielkie, więc ze spokojem, jeżeli go naładujecie na te kilka wypadów, czy nawet na tydzień, ze spokojem Wam wystarczy, jak pojedziecie sobie na wakacje, także tym się nie musicie przejmować. Zresztą pasuje tutaj zwykła, normalna ładowarka, przewód, oczywiście tylko Spigen, co jest też dużym plusem, dołącza ten przewód micro USB, resztę musicie sobie skołować sami, czyli zwykła ładowarka od telefonu, chyba że macie typ C, no to niestety musicie sobie taki kabel dokupić, ale zwykłe micro USB oczywiście pasuje. No i co, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, łapkę w górę zostawcie tam na dole pod filmem. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, tak jak mówiłem na samym początku, aby coraz więcej, coraz częściej te filmy mogły się na tym kanale pojawiać. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego odcinka. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym sprzęcie, jaki Wy byście wybrali sprzęt. No i co, na tyle. Trzymajcie się, cześć!